Zdecydowanie odradzam Państwu oglądanie tego beznadziejnego filmu. Te prymitywne dowcipy, mongolskie dialogi. Dlatego proszę nie oglądać tego debilnego filmu.
Wydawało się takie, nie wiem, idealne z boku, a wcale takie nie było. I takie pewne iluzje w twoim życiu zakończą się na pewno. Oprócz tego, tutaj widzę też, że przyjdą do ciebie takie dobre momenty, takie wiesz, pozytywne, że po prostu będziesz szczęśliwy, będziesz zadowolony, tylko że tutaj na ten moment trzeba będzie zaczekać nieco dłużej. Wydaje mi się, że tak gdzieś może bliżej jesieni, tak na oko. Widzę w tobie taką rozwagę, pewność siebie, wiesz czego chcesz. I tutaj los oczywiście postawi przed tobą nowe perspektywy, nowe możliwości i jest tu szansa na sukces. I ja tutaj też widzę, Sebastian, że finanse pójdą w górę, zdecydowanie. No i oprócz tego, ja ci to mówię z intuicji, że followersów ci przybędzie dużo. Ale wiesz co, ja tu też widzę, że no sukces. Będziesz świętował ze znajomymi, z rodziną, z przyjaciółmi. Tutaj jesteś, Adonis, najlepszy. No co ci tu jeszcze mogę powiedzieć? Może jakiś cytat? Ogólnie ja tu widzę, że jesteś taki wolny jak ptak. Flirciarz, kokieciarz. Nie w głowie ci jakieś takie ustatkowanie, ale mimo wszystko to prawdziwe uczucie przyjdzie, chłopie. Ty się nie obronisz przed nim. I tak, cytat. Skoncentruj się na jednej sprawie, nie na wielu. Wyłącz telefon, nie sprawdzaj maila, nie zaglądaj do internetu. Oj, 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 nie umiałabym tak. Skup swoją uwagę na jednej rzeczy, którą masz do zrobienia. Kolejna osoba tutaj, wzmacniasz. Wzmacniasz. Jakie masz pytanie? Zadaj. <laughs> Już mogę mi się woda mineralna kończy w domu. Tylko dwie butelki mi zostały. Muszę w poniedziałek kupić sobie te dwie zgrzewki. No super wróżba, Sebastian, super. Mam nadzieję, że będziesz ją pamiętać i mniej więcej dostosujesz te moje rady do tego, co się będzie działo. Co u mnie? Powiem wam, no siedzę sobie w domu dzisiaj. Taki zwyczajny weekend i no jestem chora trochę jeszcze. Mam jeszcze katar, ogólnie jest lepiej na pewno. Czy Jarek robi mnie na boki? Sprawdźmy. No, odpowiedź jest pozytywna niestety, no. On tutaj między dwoma osobami ma wybór. Się zastanawia. Więc może cię, nie wiem, zdradzać czy coś w tym stylu. No i tutaj on widzę, że on się będzie trzymał bardzo mocno swojego wyboru, także kogo wybierze? Zobaczymy. Ale ewidentnie tutaj cię zdradza na boku.
Witam wszystkich serdecznie. No smak do końca mi nie wrócił. Lekko czuję, ale to nie jest jeszcze to. Ale za to zapach jest. Nawet sprawdzę, czy zapach czuję. No, zapach w miarę czuję. Ale gorzej ze smakiem, bo jeszcze nie do końca. Bziulka, dzięki za pączka. Jakie masz pytanko? No proszę, 50 monetek dla moich widzów. Wiecie, co z tym zrobić później. Wysłać mi gifta jakiegoś. Będziecie mieli tutaj darmowe monety. Tak, widziałam story Dominika. Mam już wszystko z nim wyjaśnione, więc topór wojenny zakopany na ten moment. Tylko chodzi o to, że no ja nie uważam się za patocelebrytkę, czy tam pato influencerkę, bo ja uważam, że jak są kłótnie czasami, to jest normalna reakcja każdego człowieka i wcale nie trzeba być pato, żeby zareagować na czyjąś zniewagę czy jakiś stres. Ale ogólnie, no co? Niech chłopak odpocznie, bo też może go przytłoczyło niektóre wydarzenia i może postąpił bezmyślnie. Także przerwa czasami robi dobrze człowiekowi na psychikę. Więc powodzenia. Patusami to są ludzie, którzy robią okropne rzeczy na live'ach i dają zły przykład młodzieży, a nie ja. Nie chcę, żeby ktokolwiek gdziekolwiek wspominał już moje imię, bo dużo ludzi z przeszłości mnie zawiodło ostatnio. I to mówię o innych osobach. Dziękuję bardzo, JG92. Ja nie blokuję żadnych komentarzy, tylko po prostu TikTok ukrywa je. Ja tak samo piszę komuś miłe komentarze i momentalnie znikają. Po prostu. A, dzięki za wyjaśnienia, bo to wiele zmienia naprawdę. Ja to odebrałam inaczej. Tam dużo właśnie ludzi pisało mi, że Klaudia, chyba jesteś pato. Znaczy ogólnie wiadomo, że po tym, co się wydarzyło, bo tego było za wiele, to raczej no wiadomo, że nie będziemy rozmawiać publicznie, bo to wszystko za świeże rany są. Wróżę. Oczywiście, że wróżę. Aczkolwiek wiecie, z niektórymi osobami, z którymi znajomość jest zawieszona bądź zakończona, to wcale nie świadczy o tym, że ja tych osób nie lubiłam, czy na przykład, nie wiem, nie chciałabym z nimi teraz tej znajomości utrzymywać, albo że na przykład te osoby jakby mnie, nie wiem, przeprosiły, czy poprosiły o wybaczenie, to że nie dałabym kolejnej szansy, tylko no boję się, że ktoś mógłby mnie tak samo potraktować. I tu mówię też o innych osobach, wiecie. Także trzeba być ostrożnym. Ostrożnym być i testować, sprawdzać, jak ci ludzie postąpią, bo naprawdę... Ja wiem, że jesteś wykończony psychicznie, ja też byłam załamana, ale co? Życie toczy się dalej. Musimy żyć dalej, musimy, nie wiem, robić to, co robimy.
Tak samo niektórym ludziom oddałam swoje serce, swój czas, a dostałam tylko po mordzie. No więc nie opłaca się czasami. Niektórzy ludzie są bardzo lojalni, wiecie, no dajecie im po prostu swój czas, swoje uczucia i ci ludzie są z wami, bez względu na wszystko. A niektórzy, no to później wiadomo, no, odwracają się od nas i to jest normalne. Bo takie sytuacje się zdarzają bardzo często. Częściej niż myślicie. Miło było, ale trzeba zmienić kontent i otoczenie. No. Wspomnienia piękne zostają z niektórymi ludźmi. Wszystko jest dobre, póki to nie wyniszcza, bo jak później są jakieś afery, to... Dobra, moi drodzy, kto chce jeszcze wróżbę? <laughs> Pytanie za pączka i szczegółowa wróżba za muszkę. Ja wam powiem szczerze, że ja ciągle myślę o Dubaju, bo tam jest jak w raju, w maju. Więc chciałabym za jakiś czas znowu do Dubaju polecieć. Tak tęsknię za tym miastem, po prostu nie mogę wytrzymać już. Chciałabym tam być dłużej. No wiem, że Bziulka dała pączka, ale nie zadała mi pytania. Więc jakby ktoś z was wysłał pączka i nie otrzymał odpowiedzi, to piszcie do mnie wiadomość prywatną, a później wam powiem. Znaczy, może zadałaś, ale to pytanie jest, wiesz, usuwane przez TikToka na przykład, bo często TikTok usuwa. Patrzę tutaj. Czekaj. No nie, nie ma pytania. Ukryte jest tak jakby. No nie ma problemu, to piszcie do mnie potem wiadomość prywatną, to wam sprawdzę w kartach i maksymalnie w ciągu dnia wam odpowiem. Co to? Stare sprzęgło. Jeszcze jeden taki komentarz na live'ie moim, ostatni. Blokadę dostajesz całkowicie, bo codziennie dowalasz się pod zdjęciami na live'ie wszędzie. Jeszcze raz się zobaczę, to wiesz. Zajmij się lepiej sobą. Czy ciebie samolot udźwignie i ten twój wielki tupet, bo ten twój tupet waży tonę. No, dokładnie, Edyta. <laughs> O Jezus, za ludzie jakieś po prostu przychodzą na te live'y do tych ludzi, dogadują, piszą jakieś bzdury. Nie mają co z życiem zrobić, wiecie. Także tyle.
Nie zrobię okienek. Gdybyś mogła spełnić jedno marzenie, co by to było? Wiesz co? Stabilny, stały związek. Po prostu. Miłość. To jest to, co pragnę najbardziej. I to by mi dał stabilność, radość. Masz rację, że mają nudne życie swoje, dlatego muszą sobie urozmaicać moim tematem, nie? <laughs> Albo jakieś takie dwie nagrały tam filmik i co? Takim cudem się stało, że mój filmik, o mnie filmik jest najpopularniejszy, więc niech będą wdzięczne za to, że w ogóle istnieje. No a to, że on jest w Krakowie, no to co z tego? Czy on mi proponował spotkanie, powiedzcie mi? Nie. Czy on mówi coś do mnie na ten temat, że chce się spotkać ze mną? Nie. Ja nie będę go szukać wszędzie na, nie wiem, koło Kościoła Mariackiego, na Floriańskiej, na Grodzkiej albo w rynku, nie wiem, tylko dlatego, że on tam jest. On może być wszędzie. Ja nie wiem. <laughs> Będę chodziła, biegała i... Gdzie jest Kalisz? O, gdzie jest Sebastian? Może go znajdę tam, na Sukiennicach, a może w hotelu, a może w Galerii Krakowskiej, a może na Floriańskiej, a może na Grodzkiej, nie wiem. Może w Maku? Tylko tych Maków jest chyba z 20. No bo przecież on nie jest zainteresowany takimi grubszymi dziewczynami jak my. No co wy? Po prostu nie, ja to wiem od początku. Ja się prosić o spotkanie, o randkę, co ty? Po drugie właśnie, chciałam wam powiedzieć, że jest pewien chłopak, znaczy mężczyzna z Dubaju, to jest starszy ode mnie o parę lat, który utrzymuje ze mną kontakt teraz i ogólnie może coś z tej znajomości będzie, także trzymajcie kciuki. Jest bardzo interesujący, jest atrakcyjny moim zdaniem. Jak byłam z nim na spotkaniu, to było o czym porozmawiać. Byliśmy razem na kolacji, tylko poznałam go na koniec wyjazdu. Ale jest bardzo fajny, naprawdę. Do Krakowa mam 45 kilometrów. Dobra. Tak, super miny wczoraj robiłam, no. <laughs> Robiłam sobie jaja.
Ej, kurde, Patrycja mnie teraz zdenerwowała troszkę, powiem ci.
A co, łączyłeś się z nią, tak? Co, gadałeś z nią? O czym?
Gadałem z nią chwilę i przegrywała bitwę i się rozłączyła. Rozumiesz to?
A to jest nawyk, to już jest nawyk, wiesz. Chyba wrodzony już. Nabyty, nie wiem.
Szkoda, szkoda, szkoda.
Raczej nie ma się co spodziewać po niej czegoś innego.
Ale patrz, ile mam winiaczy.
12? Aż mam chrapkę ci to odebrać.
No powiem ci, że nie tylko na to masz chyba chrapkę.
<laughs> Moi drodzy.
Ej, Dadika, dasz mi chwilę, ja się tylko pójdę załatwić, dobrze?
No dobra, idź.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Będę bardzo tęsknić.
Tapujemy w ekranik. Edyta, ja bym chciał, żebyś mi coś wywróżyła.
Liczę na was.
Bo w sumie, no przyznam się, oglądałem twojego live'a z krzaków, jak wróżyłaś tam i powiem, że się to mnie zaciekawiło.
No. No, nawet by ci szkoda było pączkami wysłać nawet.
Dobrze, to ci wyślę. Skończ live'a i ci wyślę nawet serce w dłoniach.
No. Tak samo prawdomówny jesteś jak z tą wiadomością. Której nie pisałeś nigdy w życiu.
Nie, dobra.
Weź.
Do której masz live'a? Do której masz live'a?
Nie wiem, może z pół godziny. Nina, że ma kuilaż.
Ja, dobra. Ja kończę live'a od 12:30 równo.
Ale nie trzeba nic od ciebie, no co ty, daj spokój. Mam już tyle tej pączków, wszystkiego, że najem się bardzo.
Dobrze, dostaniesz serduszko w dłoniach. Dostaniesz serduszko w dłoniach, Klaudita, ode mnie. Zobaczysz.
Nie trzeba, naprawdę nie musisz. Jeżeli to jest taka prawda jak to, że napisałeś do mnie wiadomość, to ci naprawdę nie ufam. <laughs>
Nie, to zobaczysz to. Tylko zrób live'a.
Zgrywus, zgrywus, taki zgrywus, że ulala.
No trochę dłużej. Tapujemy sobie w ekranik. No przegramy.
O, dziękuję ci, wzmacniacz, dziękuję.
Nie no, Klaudita jest za mocna. Klaudita jest za mocna, zabiera nam tę winę. Ej, to co, wywróżysz mi coś czy nie?
Czekaj chwilę.
Mówię, rękawiczka na minutę do końca. Ona ma tam 400 osób, to jest, nie, to jest masakra.
Kochani, kochani, wiecie co robić. Musimy wygrać tutaj.
My mamy 160 osób, ale no to masakra jest.
Ja jeszcze mam katar w ogóle, rozchorowałam się.
Co ty gadasz? Tu masz katarek, jest ciepło.
Dobra, na pewno wiesz co, los szykuje dla ciebie nowe, nowe możliwości. Tutaj widzę, że szansa się pojawi na spełnienie swojego celu, ale ja ci wróżę szybki koniec, jeżeli będziesz robił sobie jaja z ludzi.
Aha, bo teraz mi... Ale nie, to tak specjalnie mówisz teraz. Ale co, z dłoni wróżysz? Normalnie z dłoni, pas, z dłoni wróżysz?
Nie, z dłoni nie znam się na tym. Metal My Life, dzięki za sygnał serduszka.
Dobra, to weź, to teraz normalnie.
Wygrajmy to, kochani. O nie, bo wygrajmy to, moi drodzy, proszę was.
Razy 5 padło. Uwaga na snajpę, widzowie, przegramy.
Nie, żyjcie się teraz, normalnie musimy wygrać.
Dobra, wywróż mi coś jeszcze takiego, takiego normalnego, naprawdę, a nie, że kłamiesz.
No ale wiesz, ty też kłamiesz. Ja nie chcę ci wróżyć w ogóle, po co mam ci wróżyć?
No i widzicie, widzowie, ja myślałem, że ona mówi prawdę, a ona mnie okłamała teraz.
Świat się otwiera przed tobą tutaj, widzisz?
Co to jest?
Musisz podróżować, dużo podróżować.
Pokaż to. To jest jaskółka? To jest jaskółka?
Czekają cię jakieś wspaniałe znajomości. I tu też, wiesz co, jeżeli chodzi o takie szczęście ogólne, radość, że ci słońce zaświeciło w życiu, to opóźnienia będą, masz jakieś blokady emocjonalne w ogóle. Ale ty w ogóle, wiesz co, jesteś takim zgrywusem, wiesz, znajdziesz w sobie taką nową energię, żeby tutaj mieć nową pasję, nowe zainteresowania na pewno też.
Patrzcie jak kłamie, patrzcie jak kłamie. Bo się śmiejesz ze mnie teraz.
No.
Może pierwsze, dobra, okej, z pierwszym się zgodzę, ale...
Wiesz co, słuchaj no, jeżeli tak będziesz traktował w ogóle dziewczyny i robisz sobie z nich jaja, to jedyne, co cię spotka, to będzie tylko to.
A co to jest?
Serce złamane na milion kawałków i zdrada.
cierpienie, ból.
No ja już zostałem zdradzony nie raz. Tak.
Jak spotkasz kobietę z ciemnymi włosami w okularach, to dopiero zobaczysz.
O kurde.
No nie, przegrałam, co jest?
Dawaj jeszcze jeden zobaczymy.
Kurde, no.
Oj, powiem ci, Klaudita, to chyba w tym miałeś rację teraz, nie? Ty miałeś chyba teraz rację.
Miau. Masz kota?
Mam kota, mogę się na pogadać cały czas, nie?
<laughs>
Ja zobaczę mojego kotka?
Mam. Kitty.
Dobrze, zobaczcie teraz toficzka. Dobra, dawać, co jest teraz? Pierwszy prezent razy 2, 3, 3. Dawaj tego kota na live'ach, bo tu Klaudita.
Witajcie, moi drodzy.
No nie łapię kota brzuch. Masz, Klaudita. Fajny toficzek?
No, śliczno.
Tofi. No przecież nic nie widać, wiem, że jest na obroży, to się nie stresuj.
A powiedz mi, to jest kobieta, nie?
No to nie, no to jest Alvaro młody. Dzięki, gwiazdeczka!
Aha, tak. Nonci, dzięki za pączka. Kochani, proszę was, teraz musimy wygrać z Czechem. Musimy.
Nie jest kobieta.
Ciotka, dzięki za małe skrzydło.
To jest mężczyzna poważny, facet.
Aha. To może dla mojej Kitty byłby dobry partner.
Dzięki, Zosia. Dziękuję, Zosia. No powiem ci, Klaudita, że chyba mamy za mocną ekipę, nie ma z nami szans.
No. A ja to zmienię teraz. Zmienię. Manifestuję wygraną w głowie. Moi obserwatorzy
No nie ogarnij się, Klaudita, to się stanie. Przestań.
dadzą mi świetne gifty, które sprawią, że wygram tę bitwę.
No mam, no mam. Alvaro jak właściciel, no dokładnie tak. Tylko ja jego właścicielem nie jestem sobie, bo...
Właściciel łamie serca kobietom, podrywa je wszędzie, na każdym kroku, każdej porze dnia i nocy.
No ty jesteś niepoważna, no. Ja?
Ale ja pamiętam, że kiedyś aż zdjąłeś koszulkę na live'ie.
No i no zdjąłem.
Wrażenia.
Dziękuję, ale to zdjąłem dla ciebie tylko. Pamiętasz na okienku?
No.
Ale powiem ci, no dawałaś mi komplementy, więc teraz nie ukrywaj, że ci się nie podobało.
No, ja wtedy nie wiedziałam, na czym się skupić. Czy na tym, co mówisz, czy na tym, co pokazujesz? Nie wiedziałam.
No to ja już ci w tym nie pomogę.
<laughs>
Ta Klaudita.